Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiejszy vlog wyjątkowy. Mam urodziny trzydzieste czwarte. Sam nie wiem, czy się cieszę. No cieszę się, że żyję. To zawsze jest powód do radości. Dużo przemyśleń, bardzo dużo pracy ostatnio i chyba trochę nawet ponad rozsądek. W tamtym tygodniu dostaliście ode mnie duży, dużą recenzję X T trzy. W tym tygodniu efekt mojej dosyć dużej pracy to jest recenzja Elinchroma L B pięćset, oj, której poświęciłem straszny kawałek czasu. Nie wiem, czy wiecie, jest piękny słoneczny dzień. Nie wiem, jak się zasłaniać, jak zachować dobrą ekspozycję, ale to jest vlog, więc mam nadzieję, że się na mnie nie będziecie gniewać. O czym wam dzisiaj opowiem? Przy okazji urodzin przypomniałem sobie, jak spędzałem urodziny trzy lata temu. To były w sumie narodziny X-Mena, bo jakoś w okolicach moich urodzin jechałem oglądać Fujifilm X T dwa. To był bardzo miły dzień. Ja generalnie bardzo dobrze go wspominam. Zakochałem się wtedy w Fuji X T dwa. Przyłożyłem go do oka i pomyślałem, oj, jest pięknie. Pojechałem w ogóle po, po Fujifilm X T dwadzieścia. Ale jak to bywa, kiedy <laughs> zobaczyłem już X T dwa, ten wizjer o rozmiarze boiska piłkarskiego, no to szybko mi się e, zmieniło nastawienie i wtedy już wiedziałem, że kupię X T dwa. Wtedy też napisałem pierwszego bloga. E, napisałem bloga, który porównywał X T dwadzieścia i X T dwa tak po tym takim paronastu, parudziesięciominutowym kontakcie. E, nie pamiętam, jak to się nazywał. X T dwa versus X T dwadzieścia, nie ma nic za darmo. Wtedy bardzo przeszkadzało mi to, że X T dwadzieścia nie ma, nie ma joysticka. No i oczywiście różnice w wizjerze, no to trudno jest nie zauważyć. Dzisiaj myślę, że nie, nie wiem, czy przywiązywałbym do tego taką wagę. Ale bardzo się cieszę, że kupiłem X T dwadzieścia. No i teraz najważniejsze. Po co komu ten bezlusterkowiec? No w naszym przypadku bezlusterkowiec zmienił bardzo wiele, bo ja jestem takim żywym dowodem na to, że ta technologia w ogóle może komuś w czymś pomóc. Moja żona jest teraz fotografem i dzisiaj radzi sobie świetnie, ale w tamtym czasie uczyła się. To nie był jeszcze moment, kiedy Fotografowała tak hiperświadomie. To był moment dużej zmiany w, w jej życiu, bo, bo zmieniała wtedy zawód i jakby ja jej pomagałem zrozumieć te podstawy techniczne, przynajmniej fotografii, bo dzisiaj jakby już nie maczam w tym palców. To tak w życiu jest, że trzeba wiedzieć, zawsze trzeba wiedzieć, kiedy się pojawić i zawsze trzeba wiedzieć też, kiedy się wycofać. Choćby po to, żeby ktoś nie był blokowany waszą obecnością i ja po pewnym czasie uznałem, że moja żona sobie świetnie radzi i że ja jestem już po prostu zbędny. I to też przyniosło bardzo dobry efekt, także, także z tej strony pozdrawiam moją kochaną żonę. No i co? Gdzie to pomogło? No przede wszystkim pomogło wszędzie tam, gdzie światło było zastane, wszędzie tam, gdzie jakby jeszcze konstruowanie tej ekspozycji mogłoby sprawić lustrzankom problem. Ja sam po dwóch latach używania bezlusterkowca pożyczyłem od kolegi lustrzankę, zrobiłem parę zdjęć i się okazało wszystkie czarne. Wszystkie <laughs> czarne i wtedy dopiero zatrybiłem. Ej, to nie ma elektronicznego wizjera. Tak, no to, to jest głupie, ja wiem. Mogę się wstydzić. Ja już dzisiaj lustrzanką to tak się posługuję średnio, a wcześniej posługiwałem się nią chyba pięć lat, więc szybko się zapomina. Dobrze się, do, dobrze się człowiek wpasowuje w to, co wygodne. Jak minęły te trzy lata, z, no dwa lata z X T dwa, e, szybko, minęły szybko, minęły dobrze. Później pojawiła się druga X T dwa, sprzedaliśmy cały system Nikona, który jeszcze mieliśmy wtedy dwieście siedemset pięćdziesiąt e, z pełną szklarnią. E, dlaczego? E, jak zaczęliśmy pracować na dwa aparaty i ujednolicać ten obraz color checkerem, e, no to patrząc na statystyki okazało się, że wchodzi nam do sesji osiemdziesiąt procent zdjęć z X T dwa. No i po jakimś czasie te dwadzieścia procent to był trochę zbędny trud. To był, w Nikonie dostawaliśmy trochę nawet za dużo szczegółu niż chcieliśmy. Nikon podbijał nam, czasami z tej samej sesji mieliśmy konkretną osobę i o ile na, na rawach z X T dwa mieliśmy stosunkowo mało pracy, o tyle na rawach z Nikona pojawiały się przebarwienia kolorowe i tak dalej, które wymagały specjalnego podejścia. No więc, żeby ułatwić sobie tak naprawdę pracę, bo przecież aparat jest narzędziem i to nie jest wcale powiedziane, że on musi rejestrować każdą jedną niedoskonałość, bo nasze oko nawet nie rejestruje wszystkich niedoskonałości, jakie, albo wszystkim, wszystkich niedoskonałości w takim stopniu. <clears throat> Postanowiliśmy zostać przy X T dwa i już przejść całkowicie na Fujifilm. Rozpoczął się już taki mocny sezon X-menowy. Eee, właśnie dzwoni moja ciocia, żeby złożyć mi życzenia. Odebrałbym, ale przerwałbym nagranie filmu. Cześć ciociu, kocham cię bardzo i pozdrawiam serdecznie. Zaraz do ciebie oddzwonię, tylko skończę nagrywać.
Co dalej? Dalej była fotografia głównie studyjna i nadal jest głównie studyjna. Było kilka eventów, kilka ślubów, które w międzyczasie robiliśmy razem z Ewą i też nie mieliśmy żadnych problemów. Wtedy pojawiła się też X H jeden, która jest bardzo fajnym aparatem, bardzo go lubiłem, lubiłem ten chwyt. Natomiast tam te choroby wieku dziecięcego mnie przeszkadzały. O ile migawka cudowna, cichutka, bezszelestna, tutaj ostatnio ktoś mi zarzucił, że rozpływam się nad migawkami, a to nie ma żadnego znaczenia i tak dalej. Ma znaczenie, ma znaczenie. To byłem na evencie, nawet na, na takim corocznym evencie na Cugu. To jest takie wydarzenie, event komarchowy. <clears throat> No bo jakby na to nie spojrzeć, głównym sponsorem X-Mena jest dzisiaj firma Comarch. Nadal tam pracuję i bardzo się z tego powodu cieszę. Mam przynajmniej środki, żeby to wszystko utrzymywać, bo amerykański sen realizowany w Polsce nie wygląda tak, jakbyście mogli sobie wyobrazić. Nie opływam w luksusach i nie budzę się z aparatami pod poduszką. Jest walka o wszystko i to jest w ogóle taki temat na oddzielny odcinek, którego nie chcę wam zrobić. Zrobię go pod koniec roku, żeby was nie demoralizować, ale tu jest co opowiadać. No więc na eventach słychać bardzo te wszystkie migawki. Jeżeli sala jest, myśmy na sali mieli tam tysiąc osób, wpadł pan z, z Canonem, który klepał, bardzo to przeszkadza, bardzo to przerywa, bardzo to, to jest dźwięk, który się bardzo wyróżnia z tła. I są migawki, które zachowują się bardziej albo mniej kulturalnie. No, z takich mniej kulturalnych dla mnie to są migawki z Sony. Z takich bardziej kulturalnych dzisiaj to jest X H jeden czy, czy Nikon Z sześć, które brzmią bardzo ładnie i dyskretnie, ze wskazaniem na, na Fujifilm w tym przypadku. No i to tyle. No. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o te bezlusterkowe, gdzie one jeszcze, gdzie one jeszcze tak naprawdę, gdzie one się przydają, czego się można bać, a czego się nie trzeba bać. No, ludzie często mówią o <clears throat> opóźnieniach w wizjerze, tak? No bo wizjer jest elektroniczny, on faktycznie ma pewne opóźnienie wynikające ze swojej budowy. Natomiast wy w lustrzankach, czy ludzie użytkownicy lustrzanek, przepraszam, nie chcę mówić wy w lustrzankach, bo ja kiedyś sam miałem lustrzankę, macie innego rodzaju opóźnienia. Wasze lustro też się musi unieść i to uniesienie lustra też trwa. To nie jest tak, że w momencie, kiedy w swoim wizjerze optycznym zobaczycie scenę, to ona jest od razu zapamiętywana. To tak nie działa. Więc jakby myślę, że te dwa rodzaje opóźnień się gdzieś tam ze sobą kompensują.
E, więc nie ma co robić tragedii z wizjera elektronicznego. Dzisiaj te wizjery są świetne. E, ja jestem zachwycony tym, co pokazuje Nikon Z sześć, bo to jest jeden z najbardziej klarownych wizjerów, w jakie patrzyłem do tej pory, jeżeli chodzi o elektroniczne. E, Co więcej, no łatwość obsługi, wyświetlanie dodatkowych informacji to jest absolutny, absolutny plus. To, że możecie patrzeć cały czas w histogram, to, że możecie mieć wyświetloną siatkę podziału, to, że możecie w wizjerze zobaczyć elektroniczny poziom. W przypadku Fuji to te wszystkie informacje wyświetlane są naraz, więc jakby można nie dość, że zrobić dobrze naświetlony, to jeszcze prosty kadr i to może pomagać, zwłaszcza ludziom, którzy zaczynają. Co więcej, no Fuji ma tą niesłychaną zaletę, że sterowanie w X T dwa czy w większości aparatów Fuji jest, ta ergonomia jest bardzo dobra. To, że tych przycisków jest dużo, że te pokrętła są klikalne, że mamy jeszcze dodatkowe pokrętła dedykowane, wyniesione na obudowę, to wszystko ma znaczenie. To wszystko ułatwia pracę i, i jest bezwzględnym atutem, jakby kolejnym, kolejnym plusem do tego, żeby, żeby być może pomyśleć o tym bezlusterkowcu. Czego się ludzie najbardziej boją? No, żyjemy w takim czasie, że ludzie żyją mitami, mitami o tym, że spada jakość obrazu. Ona nie spada. No, to, to jest, to jest yy, nieprawda. Yy, matryce nie są te same, bo to czasem to też jest mit, że, że, że matryce są przenoszone jeden do jeden. Okej, one tam powiedzmy w pewnej części mogą być podobne, tak, ale teraz są ma-, teraz mamy matryce z, z P D F-ami, czyli punktami detekcji fazy na całym, na całym kadrze i, i tak matryce w lustrzankach nie wyglądają, bo tam zupełnie inaczej wygląda detekcja fazy. No i to też jest kolejna, kolejny punkt, gdzie można powiedzieć, że dziś w kontekście A F rozsianie matrycy w dziewięćdziesięciu czy stu procentach punktami detekcji fazy to jest, to jest przewaga bezlusterkowców. Gdzie jest, gdzie górują lustrzanki? No tutaj bateria przede wszystkim. Sony pokazuje, że da się już robić bardzo wiele zdjęć na pojedynczym ładowaniu i dochodzimy do siedmiuset zdjęć, ale nadal nie jest to oczywiście wynik, jaki uzyskamy na lustrzance. Głównie ze względu na to, że mamy do zasilenia ekranik, który pokazuje nam obraz, czy to w wizjerze, czy na L C D. No i to potrafi wydrenować troszeczkę baterię.
E, gdzie jeszcze? No, e, chwyt, e, ergonomia, czyli w tych bezlusterkowce są mniejsze, tak? E, a przez to nie chwyta się, albo ludzie obdarzeni dużymi palcami, ja takich paluszków wielkich nie mam, mogą mieć pewien problem i dyskomfort e, przy używaniu e, tych bezlusterkowców. No tutaj oczywiście można sobie radzić gripami, elkami. E, z tego, z tego da się wybrnąć, jeśli komuś by to bardzo przeszkadzało. Dla niektórych to jest zaleta, dla innych wada. E, idąc dalej w bezlusterkowce, no to naturalnie gabaryty i waga. I tu Fuji do pewnego momentu miało olbrzymią przewagę. No bo mieliśmy X T dwa, która waży coś ponad siedemset gramów. Do niej mogliśmy zapiąć trzydziestkę piątkę jeden cztery, która waży sto osiemdziesiąt gramów i taki zestaw powiedzmy pod dziewięćset gramów mógł z nami podróżować. Dla przykładu ja pamiętam, jak miałem siedemset pięćdziesiąt z Sigmą trzydziestką piątką, to to ważyło kilo osiemdziesiąt. To, to wyjście na spacer, w pewnym momencie przestałem nosić aparat. Jak mój syn miał e, dwa lata, e, to przestałem chodzić z aparatem na spacery, bo to było już nie wiadomo, no musiałem pilnować dziecka, to, to są rzeczy ważne i ważniejsze, przepraszam, nie rzeczy, ale to jest akurat kolokwializm. E, Nie było szans, przestało mi się chcieć, to, to, to było za ciężkie. E, Więc Fuji w tym przypadku po prostu było ratunkiem e, i w przypadku innych systemów bezlusterkowych, tych pełnoklatkowych, no to jeżeli mówimy o tych najjaśniejszych szkłach, to ta sytuacja też nie jest super, bo tam w Sony, w Sony czy, czy nawet w Nikonie, no to te szkła są większe. No Fuji dzisiaj dla mnie to jest optymalny taki wybór między jakością obrazu, matrycą, kolorem i gabarytami. Fuji ma jeszcze te szkła dwa zero, które są doszczelnione, malutkie, bardzo szybkie, jeżeli chodzi o autofokus i tym się pięknie pracuje. Ja bardzo, bardzo lubię te szkła. E, także o, jakiś korek. Jakiś korek, ale już się kończy. E, także e, jesteśmy przy gabarytach, czyli jeśli zmęczyło Was tachanie dwóch zestawów po kilo osiemdziesiąt, to możecie sobie zamienić to na dwa zestawy o łącznej wadze kilograma ośmiuset gram. Gramów, przepraszam, są ludzie przewrażliwieni na punkcie gram, gramów, gram. Wiem, że to jest bardzo ważne. Co Wam jeszcze powiem o tych bezlusterkowcach? Tak sam się zastanawiam. Powiedziałem Wam o baterii, no są szybkostrzelne i to mm, dzisiaj jakby blackout time i szybkostrzelność to też jest taki trochę wyróżnik tych, tych bezlusterkowców. dwadzieścia klatek na sekundę.
To już powoli staje się rzeczywistością. W przypadku Fuji tam jedenaście klatek na nieskropowanym obrazie. Jak zrobimy crop z cropa, to nawet trzydzieści, więc to jest, to jest niezła, niezła, e, niezły wynik. E, Migawka elektroniczna, no to kolejny element, który może tutaj zdziwić, czyli możemy wykonywać zdjęcia bezszelestnie, trzeba tylko pamiętać o tym, żeby, że, że na niektóre źródła światła należy uważać, bo mogą pojawić się pasy, które są też zjawiskiem w sumie dosyć normalnym. Eee... <laughs> Doszedłem do końca? Powiedziałem wam o wszystkich cechach? Chyba tak. Chyba na tym zakończę eee, ten odcinek. szesnaście minut. Eee, to chyba tyle, żeby was nie zanudzić do końca. Eee, ale przynajmniej jakoś w miarę szybko minęła mi droga do pracy. Eee, z czego się cieszę. Znaczy jeszcze kawałek przede mną, ale już taki spokojniejszy. Jednej rzeczy nie zrobiłem przez to, że się rozgadałem. Miałem kupić cukierki dla moich kolegów, żebyśmy mogli dzisiaj uczcić ten jakże wyjątkowy dzień, ale jeszcze podjadę w jedno miejsce, kupię trochę słodyczy. Co dalej z X-Manem? To jest pytanie, które przy tych urodzinach trzydziestych czwartych zadaję sobie nieustannie. Ono powinno brzmieć, czy warto się tak zajeżdżać. W tym kwartale zrobiłem te czternaście filmów. Napisałem też dla was duży artykuł. I muszę trochę odpocząć, taka jest prawda. Chciałbym skończyć jeszcze trzy filmy i to jest dla mnie priorytet, także bez, bez zakończenia kolejnych dwóch poradników wiem, że na nie czekacie, ale e, tutaj jest jeszcze jedna rzecz. E, wy widzicie tylko jakby efekt mojej pracy i nie macie pojęcia, co się dzieje pod spodem i ile to czasu zajmuje. Ja czasami, zwłaszcza teraz, mam problem, że nie zawsze jestem do was w stanie oddzwonić na czas, że nie zawsze mogę wam wysłać, tam kilku osobom obiecałem, że wzory umów wyślę. Ja pamiętam o tych wzorach umów. Nawet dziś rano myślałem o tym, że jak przyjadę, to, to, to roześlę te wzory umów. Ale po prostu mi brakuje dnia. Ja już mylę dzień i noc i to już nie jest zdrowe. Także bądźcie dla mnie teraz wyrozumiali, bo jeśli spróbujecie nagrać w jednym kwartale czternaście filmów, a podejrzewam, że jeszcze jeden wskoczy, to zrozumiecie, że to nie jest proste zadanie, a każde opóźnienie jest punktowane, bo wy czekacie, wy się skupiacie na tym konkretnym filmie, a ja się skupiam na tych konkretnych czternastu plus paru artykułach, plus czymś tam, plus czymś tam. To jest niewyobrażalna ilość rzeczy. Ja poza nagrywaniem się muszę do tego nagrywania przygotować, ja muszę te przedmioty poznać, ja muszę je przetestować. Ja nawet nie mówię, ile Elinchrom zjadł mi czasu, bo ja myślę, że nikt by mi w to nie uwierzył.
To no, nie mówię, żeby nie wyjść na idiotę nawet. No to pomyślelibyście sobie, że coś jest ze mną nie tak. Więc bądźcie dla mnie wyrozumiali. E, a dzisiaj e, nie będzie już nic o fotografii. Ja dzisiaj już skupiam się na swoich urodzinach, na tym, żeby sobie parę rzeczy przemyśleć, zastanowić się, o czym chcę wam opowiedzieć za rok, gdzie chcę być za rok. Chciałbym robić to, co robię, nie bardzo się zmieniać i, i mieć koło siebie ludzi dokładnie w tym samym składzie, których mam dziś. To jest moje największe życzenie. Chciałbym kiedyś móc robić tylko testy i tylko zdjęcia. Nie wiem, dzisiaj nie stać mnie na taką decyzję, nie umiem jej podjąć, dlatego ciągnę dwa etaty. No nic, zobaczymy, jak to będzie. Ja wam życzę miłego dnia. Sobie też. E, mam nadzieję, że z częścią z was uda mi się spotkać na żywo, nie tylko przez internet. Nie bójcie się bezlusterkowców. To jest nie moda. To dzisiaj jest ułatwienie sobie życia w wielu aspektach. E, I miejmy nadzieję, że ten segment, ten rynek będzie się rozwijał po to, żebyśmy mogli z niego korzystać. Cześć moi drodzy, do zobaczenia.